Zakazy zgromadzeń, pozamykane szkoły, odwołane warsztaty, szkolenia i wszelkie inne eventy to tylko jeden z efektów pandemii koronawirusa, z którym w najbliższych tygodniach będziemy musieli sobie poradzić. Dzisiaj opowiem Wam o jednym niedrogim oraz czterech zupełnie darmowych narzędziach do prowadzenia transmisji online, po to, abyście mogli pomimo tych dokuczliwych ograniczeń przeprowadzić na przykład lekcję szkolną dla kilkudziesięciu osób albo mszę dla kilkuset wiernych, bo czemu nie? Nazywam się Wojtek Hołysz, to jest vlog Filmpoint, zaczynamy. Ważne, zanim ruszymy, jeśli pracujesz w jednostce publicznej, pracujesz społecznie albo w wolontariacie i potrzebujesz pomocy w ustawieniu, skonfigurowaniu albo ruszeniu z tymi narzędziami, o których dzisiaj będę opowiadał, napisz do nas, a pomożemy Tobie, żebyś Ty mógł pomagać innym. Napisz na mail webinar na filmpoint.pl. Tutaj gdzieś się na dole pojawi. Dobra, jedziemy. Ok, zanim przejdziemy do softu, zaczniemy od hardware'u. Mówię hardware'u, bo chciałbym, żeby te rozwiązania były dla Was maksymalnie bezkosztowe, czyli nic nie musicie kupować, na nic nie musicie wydawać pieniędzy, żeby zacząć pierwsze zajęcia online ze swoimi uczniami czy jakimikolwiek grupami społecznymi, z którymi pracujesz. Po pierwsze, potrzebujesz sprawne łącze internetowe, im szybsze, tym lepiej. Po drugie, potrzebujesz sprawnego urządzenia typu laptop albo smartfon, albo komputer stacjonarny, które są wyposażone w kamerę internetową oraz mikrofon. Obecnie wszystkie laptopy i smartfony są wyposażone w kamerę i mikrofon. Desktopy, czyli komputery stacjonarne niekoniecznie, więc tam może być potrzebny dodatkowy osprzęt. Pierwsze narzędzie, o którym bardzo pokrótce powiem, jest YouTube Live. Wszyscy znamy YouTube'a, większość z nas z niego korzysta codziennie, natomiast żeby móc transmitować, trzeba mieć tam założone konto, trzeba się po prostu zarejestrować, nie wystarczy być na stronie. Jeśli chcielibyście prowadzić transmisję i chcielibyście, żeby ludzie mogli odbierać je na urządzeniach mobilnych, czyli na smartfonach albo tabletach, to musicie dodatkowo na swoim koncie mieć minimum 1000 subskrypcji, co już jest dosyć trudne, więc przygotujcie się, że na starcie wasze transmisje będą mogli ludzie oglądać tylko i wyłącznie na urządzeniach stacjonarnych, czyli w tym przypadku będą to laptopy i komputery stacjonarne. Plus jest taki oczywiście, że rozwiązanie jest darmowe i ma nieograniczoną ilość odbiorców, czyli bez względu na to, czy prowadzisz zajęcia dla 20 osób, czy właśnie przykładowo mszę dla 3000 osób, możesz skorzystać z YouTube i nie będziesz tu mieć żadnych ograniczeń. Nie będziesz też mieć właściwie żadnych realnych ograniczeń czasowych, ponieważ idą one w godzinach. I to oczywiście za darmo, ale z reklamami. W opisie filmu wrzucam link do innego filmu, który tłumaczy, jak rozpocząć swoją pierwszą transmisję na żywo za pośrednictwem YouTube Live. Jedno ograniczenie, którego możecie chcieć być świadomymi, to to, że jeśli chcecie, aby wasza transmisja była prywatna, czyli żeby nie mógł na nią trafić żaden przypadkowy widz, to jesteście ograniczeni do 50 adresów mailowych które możecie zaprosić. To oznacza, że musicie mieć te 50 adresów mailowych i mieć też zgody, żeby z nich korzystać. Jeśli wasza transmisja jest publiczna, to zasadniczo każdy może na nią trafić, możecie dzielić się linkami w mediach społecznościowych i zapraszać jak najwięcej ludzi. Narzędzie numer 2 to rozwiązanie komercyjne, które nazywa się Zoom. Korzysta z niego naprawdę wiele firm, ponieważ jest dosyć niezawodne i ma naprawdę super funkcje. W darmowym planie są dwa istotne ograniczenia. Twoje transmisje mogą ugościć maksymalnie 100 osób oraz każda z nich może trwać maksymalnie 40 minut. Natomiast z ciekawych funkcji są na przykład takie, że może dochodzić do interakcji między tobą a widownią. Jeśli więc są to warsztaty takie, nazwijmy to interaktywne, czyli rozmawiasz z uczestnikami, to w systemie takiego wirtualnego podnoszenia ręki każdy z widzów może się zgłosić, że chce zabrać głos, ty mu wtedy ten głos przydzielasz i cała, nie wiem, klasa, grupa może posłuchać, co ta osoba ma do powiedzenia albo jakie pytanie chce zadać. Oczywiście uczestnicy nie muszą łączyć z tobą też z kamerką wideo. Mogą, ale nie muszą. Dodatkową funkcją jest też to, że możesz się dzielić ekranem komputera, na przykład jeśli potrzebujesz pokazać prezentację albo jakieś zdjęcia, czy jakiekolwiek inne materiały, które masz na swoim komputerze. I podobnie jak w przypadku wszystkich innych narzędzi zresztą, w opisie tego filmu wrzucam link do innego materiału, który tłumaczy, jak rozpocząć swoją pierwszą transmisję na darmowym planie w Zoomie. Trzecim rozwiązaniem, o którym powinniście wiedzieć, jest Google Hangouts. I to jest to rozwiązanie niedrogie, o którym chciałem wspomnieć, ponieważ kosztuje tylko $6 miesięcznie. Daje możliwość zorganizowania transmisji na żywo dla do 100 uczestników za pomocą prywatnego linku, który możesz podawać do swojej grupy odbiorców, albo możesz podać go w jakikolwiek inny sposób, dalej to tylko link. Możesz dzielić się ekranem komputera ze swoimi widzami, no i oczywiście obsługuje w pełni urządzenia mobilne. Bardzo fajne narzędzie pod względem wydajności i jakości połączeń. Także w tym przypadku w opisie tego filmu zamieściliśmy link do innego materiału, z którego dowiesz się, jak rozpocząć pierwszą transmisję na Google Hangout. Czwarte narzędzie to także zawodnik komercyjny, w sumie jak każdy, ale mają tutaj plan darmowy, w którym podobnie jak w Zoomie jest ograniczenie do 100 uczestników i do 40 minut trwania każdego z webinarów. Fajną funkcją tutaj w przypadku EZTalks jest na przykład to, że możesz nagrywać swoje wystąpienie na swoim komputerze do na przykład późniejszej publikacji albo pokazania po prostu innej grupie, jeśli materiały, które potrzebujesz transmitować, są bardzo powtarzalne. Zajrzyj do opisu i dowiedz się, jak zacząć z EZTalks. Ostatnim, piątym produktem, o którym chciałem Wam powiedzieć i który na pewno znacie, jest Facebook Messenger. Facebook Messenger daje także możliwość organizowania spotkań grupowych, spotkań wideo, transmisji, natomiast Ma on oczywiście swoje ograniczenia, nie jest to narzędzie stricte do tego, więc może nie być aż tak wydajne. I też jego wadą jest to, że nie jest ono anonimowe. Tutaj musicie dodać każdego uczestnika po jego koncie Messengera czy Facebooka, które Facebook zawsze weryfikuje z autentycznością, więc jest tutaj pewien aspekt związany z prywatnością uczestników. Także w tym przypadku zajrzyj do opisu tego filmu i zobacz, jak rozpocząć pierwszą transmisję za pomocą Facebook Messenger Live. Ok, to koniec mojej listy. Przypominam raz jeszcze, jeśli pracujesz w sektorze publicznym, pracujesz społecznie albo w wolontariacie i potrzebujesz pomocy w odpaleniu przy obecnych ograniczeniach, jakie funkcjonują w kraju, przy odpaleniu spotkań, warsztatów, zajęć, lekcji szkolnych czy jakichkolwiek innych zgromadzeń online, napisz do nas na webinar@filmpoint.pl. Pomożemy Ci nieodpłatnie, abyś mógł dalej Ty pomagać innym. To koniec mojej bardzo krótkiej listy przedstawionej w ekspresowym tempie. Mam nadzieję jednak, że pomoże ona Tobie dobrać narzędzie odpowiednie do Twoich potrzeb, do prowadzonych przez Ciebie zajęć czy spotkań, terapii, warsztatów, czegokolwiek, czym pomagasz lokalnej społeczności, czy po prostu innym ludziom. Myjcie ręce, dbajcie o siebie. Do zobaczenia.